Dzień dobry, tu Kamil Bart, ze spółek z akcji tanich, cena wartość księgowa tanich akcji na 10 czerwca 2021 rok, czwartek. OZE Capital. Sygnał metodą strzały kupna będzie przy 2 zł 33 grosze. Jak dojdzie i przebije. Będzie sygnał na OZE Capital metodą strzały kupna. Na wykresie Arctic. Kresie Arctic. Sygnał kupna metodą węża był w 2019 roku. W 2020 w listopadzie na spółce Arctic metodą węża. Przy 4 zł 10 groszy. Przy 5 zł. 10 listopada 2020 do listopada jeszcze może, a teraz już po 6 zł 60 groszy, po 7,50 było. Zepak. Sygnał kupna metodą strzały na Zepaku przy 7,73. 15 czerwca 2020 roku to już rok minął, a cena już 9,80.
To już zrobili. SZIP ZAG. SZIP ZAG. Metodą tutaj. SZIP ZAG. Dopiero sygnał kupna powstał przy 44 groszy 23 lutego 2021. To do 22 lutego 2022 rok można podtrzymać papier SZIP ZAG SLZ. Komputronik. Sygnał kupna powstał 2 marca 2021 roku. To jeszcze rok czasu można podtrzymać. Teraz po 4,65, przy 2,85 powstał sygnał kupna. Teraz po 4,65 jeszcze można trzymać. Grupa Azoty. Grupa Azoty, sygnał kupna przy 97 zł. Sapto. Puławy, zakłady azotowe Puławy. Zakłady azotowe Puławy, sygnał kupna przy 96 zł powstanie jeszcze, jak wzrosną. Na razie nie kupywać. Izobrok. Izobrok. Sygnał kupna przy 38 zł powstał.
28 grudnia. Nie, 8 stycznia 2021. Można potrzymać do 8 stycznia 2002 roku Izoblok. To dobra inwestycja będzie Izoblok. Zarobić, dać może. Monari. Sygnał kupna. Przy 2 zł 19 groszy powstał. 8 kwietnia. 7 kwietnia 2021 roku. Przy 2 zł 18 groszy. To teraz kosztuje 3 zł, to jeszcze będzie drożej Monari. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.